Proszę Państwa, już czuć te emocje, już czuć to napięcie. Tyle czekania, ale w końcu startujemy. Mam nadzieję, że mecz sprosta oczekiwaniom. Hello to London! To będzie piłkarskie święto na stadionie Arsenalu. Ten obiekt był już świadkiem niejednego widowiska, a ja liczę, że również tego wieczoru nie zabraknie wrażeń. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Startuje najlepsza liga świata. Nareszcie możemy odtrąbić koniec sezonu ogórkowego, bo oto rusza faza grupowa UEFA Champions League. Zaczynają się prawdziwe emocje, a środek tygodnia znów ma sens. Arsenal zmierzy się z F C Porto.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Popatrzmy teraz, jakim składem zagra dzisiaj Arsenal. W obronie Ben White wystąpi wraz z Aleksandrem Zinchenko na bokach. Martin Odegaard oraz Declan Rice. W pomocy z przodu będzie biegać Gabriel Jesus. Piłkarze Porto już na połowie rywali. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Przed nami pierwsza jedenastka Porto. Spójrzmy. Dość niefrasobliwie przerwana ta akcja. Myślę, że sędzia jest tego samego zdania i zaraz zobaczymy żółtą kartkę. Sędzia puszcza grę, kanonierzy nadal przy piłce. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Broni, takimi strzałami nie zagrożą. Bardzo dobra interwencja. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Okazja na prowadzenie. Obronił to. Niecelne zagranie. Może teraz dobrze dograć do partnerów. I bramkarz górą.
Głęboko w pole karne zagrywa. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Declan Rice. Jest Gabriel. Podanie do Odegaarda. Teraz Martinelli. Łatwo to broni teraz. Teraz ich kolej na rozgrywanie. Odegaard. Havertz ma teraz piłkę. Martinelli, okazja! Ależ to było wejście! Tu mogła być bramka! Podanie otrzymuje Gabriel Jesus. Piłka trafia w poprzeczkę. Zabrakło może centymetra. Odegaard w posiadaniu piłki. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Gabriel Jesus odbija, chwilowo gasi pożar. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Interwencja skuteczna. Przejęcie piłki. Naciskają. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Saliba. Odegaard. Rice. Martin Odegaard. Ale teraz bardzo dobrze wygląda to podanie. Czy trafi do siatki? Była szansa na pierwszego gola w meczu, ale dobra obrona temu zapobiegła.
Tak, kluczowy w tej sytuacji był refleks i zwinność.
Saka otrzymuje podanie. Rykoszet. Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej.
Czy to będzie dobry strzał? Udana teraz obrona tego strzału.
Substitution for Arsenal.
Będzie zmiana.
Coming off the pitch.
Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Tak się powinno stopować ataki rywala. Dobrze, teraz sędzia stosuje korzyść. Arsenal dalej w ataku. A jednak gwizdek. Akcja zatrzymana z opóźnieniem. Zaczną grę od rzutu wolnego. Odegaard. Przy piłce Martinelli. Gabriel Jesus. Arsenal przesuwa ciężar gry pod bramkę rywali. Teraz poszedł, jest za obrońcami. I teraz bardzo dobra interwencja. Wynik wciąż pozostaje bezbramkowy.
Obaj bramkarze wciąż mają czyste konto. Ciekawe, który z nich pierwszy skapituluje.
Nic z tego. Chorągiewka uniesiona. Offside. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Dobre wejście. Wygrywa tę piłkę. Wciąż nie ma bramek, a do końca pozostało pięć minut. Jeśli Arsenal teraz strzeli, to przeciwnik... Akcja jeszcze trwa! Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Odegaard w posiadaniu piłki. Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie?
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera. Teraz widzimy tego gola jeszcze raz. Tomku, ważne trafienie, no i ten spokój w decydującym momencie. Chyba już nic im tu nie wydrze zwycięstwa.
Goal for Arsenal.
Sędzia kończy.